Witajcie w kolejnej odsłonie Gwiazd na wyciągnięcie ręki Gwiazd Radiowych. Znajduję się nadal w Instytucie Astronomii U M K w piwnicach pod Toruniem w Katedrze Radioastronomii, a za mną piękna konstrukcja radioteleskopu R T cztery Kopernik. Proszę Państwa, to będzie teraz trzecia odsłona kamieni milowych w radioastronomii. Warto teraz powiedzieć dwa słowa na temat polskiej radioastronomii. Otóż rozpoczęła się ona tak naprawdę w Krakowie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, kiedy to za sprawą profesora Tadeusza Banachiewicza dokonano pierwszych obserwacji radiowych Słońca. Niestety po śmierci profesora te obserwacje zostały zastopowane, ale już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku dzięki profesorowi Stanisławowi Gorgolewskiemu, wtedy to pewnie jeszcze magistrowi, udało się przeprowadzić pierwsze obserwacje w piwnicach pod Toruniem. No i tak już zostało i widać, że ta radioastronomia w Toruniu się pięknie rozwinęła. To były obs-, obserwacje Słońca. Było dużo szczęścia przy tych obserwacjach, bo akurat Słońce było w czasie dużej aktywności. Po kilku dniach, kiedy ta aktywność się zmniejszyła, niestety detekcja już nie była możliwa, bo czu-, odbiornik był zbyt mało czuły. Ale zbudowano kolejne odbiorniki, ko-, kolejne radioteleskopy i jakoś to poleciało. Proszę Państwa, kolejnym takim ważnym kamieniem milowym to był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci, kiedy to uruchomiono trzystupięciometrowy radioteleskop na wyspie Porto Rico w miejscowości Arecibo. Gigantyczna konstrukcja, konstrukcja właściwie na miarę dwudziestego pierwszego wieku, bo do lat dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku ten radioteleskop fantastycznie funkcjonował i praktycznie był niezastąpiony. Warto też powiedzieć o roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym, kiedy to Penzias i Wilson odkryli kosmiczne promieniowanie radiowe tła. I to była piękna wiadomość dla tych, którzy byli zwolennikami teorii Wielkiego Wybuchu, bo tak naprawdę potwierdzała to, że Wszechświat powstał w Wielkim Wybuchu trzynaście i osiem dziesiątych miliarda lat temu. Kolejna wielka rzecz to rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy. Odkrycie promieniowania pulsarów dało nam możliwość badania gwiazd neutronowych, które zostały już przewidziane w latach trzydziestych dwudziestego wieku, a po kilkudziesięciu latach dopiero udało się je odkryć. Oczywiście odkrywczyni to Jocelyn Bell, ale Nagrodę Nobla za to dostał jej promotor Antony Hewish, który nadzorował jej pracę. No i proszę Państwa, warto też wspomnieć, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym rozpoczęła się przygoda niemieckiej radioastronomii, bo tam zbudowano największy na świecie w pełni sterowalny radioteleskop stumetrowy. Dopiero wiele lat później Amerykanie zbudowali stupięciometrowy radioteleskop, natomiast te dwa radioteleskopy, i amerykański, i effelsbergski, niemiecki, są to największe w pełni sterowalne konstrukcje do dzisiaj. No i w końcu dochodzimy do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego, kiedy to powstaje radioteleskop R T trzy, piętnastometrowy radioteleskop. Miało być pięć dwudziestopięciometrowych anten, ale z powodu inflacji no, udało się chociaż stworzyć taki przyczółek. I ten radioteleskop został podłączony wkrótce do światowej sieci radioteleskopów V L B I. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty, ważny moment dla światowej i przede wszystkim polskiej radioastronomii. Powstaje największy radioteleskop w Europie Środkowo-Wschodniej, R T cztery Kopernik, który znajduje się właśnie teraz za moimi plecami. No i proszę Państwa, takie były początki, takie były kamienie milowe, e, światowej i również polskiej radioastronomii. E, natomiast warto też powiedzieć dwa słowa na temat tego, że, e, to nie koniec kamieni milowych, bo czeka nas jeszcze budowa radioteleskopów na niewidocznej z Ziemi stronie Księżyca, gdzie jest cisza radiowa. Mało tego, na pewno będą powstawały radioteleskopy kosmiczne, które będą w kosmosie w dużych odległościach od siebie, będą tworzyły interferometry radiowe i będą dawały nam możliwość obserwacji wszechświata z nieosiągalnymi do tej pory rozdzielczościami. Warto zaznaczyć, że sieć globalna radioteleskopów V L B I ogranicza nasze zdolności rozdzielcze bazy odległości między stacjami do rozmiarów Ziemi, a więc radioteleskopy w kosmosie spowodują, że te obserwacje będą jeszcze bardziej precyzyjne. Dziękuję Państwu za uwagę, zachęcam do tego, żeby patrzeć w niebo albo podsłuchiwać na falach radiowych. Do zobaczenia.